Witam Was w kolejnej odsłonie dotyczącej Drupala osiem. Z tej strony Sławomir Szulczewski. Zajmiemy się ostatnim etapem rozwiązywania zagadki, co znajduje się w naszej zakładce konfiguracji. W zakładce konfiguracji mamy jeszcze właściwie dwie sekcje, trzy sekcje nieomówione. Jest to sekcja wyszukiwania i metadanych, z którą zajmiemy się dosłownie już teraz. Klikniemy sobie w zakładce ustawienia wyszukiwarki. Ustawienia wyszukiwarki są bardzo fajne, dlatego że możemy tutaj oczywiście zgodnie z wcześniejszymi ustaleniami dla Drupala siedem możemy przeindeksować stronę, możemy zrobić liczbę elementów do umieszczenia w indeksie podczas jednej rumby demona cron, czyli chodzi tutaj o liczbę elementów, które będą sprawdzone. Jest to sto, maksymalnie pięćset elementów, minimalnie dziesięć. Ustawienie indeksowania. W tym przypadku oczywiście minimalna długość słowa to są trzy znaki. Myślę, że nie warto tego zmieniać, jakby zmniejszać do ilości jeden, ponieważ będzie indeksowało przeróżne dowolne litery. I chyba coś, co jest bardzo fajne, mianowicie Search Pages. Tutaj ustawienia można odpowiednio konfigurować poprzez tak zwany wpływ. Ja wyedytuję może to dla zawartości. Teraz Wam pokażę na tym elemencie, który jest domyślnie zaprezentowany. Możecie na przykład sugerować, żeby dana wartość bardziej wpływała na indeksowanie. Na przykład będzie to zawartość jest no, niedawno dodana. Damy sobie wpływ, że to będzie wpływ, o, w tym przypadku powiedzmy jeden. No i liczba odsłon będzie miała również wpływ dwa. Zapiszemy Save Search Page i automatycznie możemy sobie to przeindeksować. Akurat w moim przypadku nie będzie miało to większego znaczenia, ponieważ witryna nie ma aż tak dużo wpisów i raczej nie powinno tutaj być, o, bardzo szybko, jak widzieliście, pewnie zadziałało. Uruchomię jeszcze oczywiście zadania crona, żebyśmy mogli tutaj, akurat mam tą opcję crona do uruchomienia ręcznie, tak będzie chyba najszybciej. I za chwileczkę oczywiście witryna została już przeindeksowana, mamy wszystko gotowe. Tak więc zakładka konfiguracje, wyszukiwanie jest to oczywiście opcja, którą warto ustalić, gdy już będziecie mieli więcej wpisów. Jak będą tutaj zarządzać tymi elementami poprzez konkretne ustawienia dla pozostałych węzłów, które będą pojawiały się w Waszym projekcie. Aliasy adresów. Aliasy adresów to jest już automatycznie standardowy moduł, który widoczny jest w Drupalu siedem, jak i w Drupalu osiem. Możecie tutaj dodać dowolny alias adresu, jego dodawanie jest analogiczne, tutaj się nic nie zmieniło. Podajecie ścieżkę bieżącą, dajecie ścieżkę nową aliasu i macie po prostu rozwiązaną sprawę. Dobrze, przejdźmy w takim razie wstecz. Jeszcze raz zakładka konfiguracji i tutaj zobaczymy publikację R S S. Jest to bardzo prosta rzecz, dlatego że możemy dać informację odnośnie opisu kanału, na przykład niech to będzie szkolenie. No i damy informację, niech to będzie tylko i wyłącznie tytuł i treść. Zapiszemy konfigurację i właściwie na tyle. Oczywiście kanał R S S-owy konfigurowany jest w odpowiednim ustawieniu i tutaj, żebyście wiedzieli, gdzie ten kanał się znajduje, do góry musimy sobie wpisać R S S kropka X M L. Oj, ja dałem akurat znacznik nie kropki, dlatego mi się to nie wyświetliło. Poprawię sobie tutaj.
I tak wygląda oczywiście moja prezentowana strona, która jest w zakładce standardowo pokazana jako kanał, czyli jest to tytuł, jak i skrót. Jeżeli oczywiście chcecie to zmienić, jeszcze raz Wam pokażę. Wchodzicie tutaj, zmieniamy tylko opcję na tytuł, zapiszemy. Ilość elementów również możecie dodać maksymalnie do trzydziestu pięciu. No i oczywiście adres, tak jak było to powiedziane, R S S kropka X M L. I już wszystko będzie zaprezentowane w formie tytułu. Dobrze, w takim razie mamy podstawowe elementy wyszukiwania. Teraz zajmiemy się i opcje usług webowych, zajmiemy się opcjami regionalnymi. Tutaj właściwie wszystko analogicznie po tym, jakbyście włączyli moduł Local w Drupalu siedem. Akurat ja mam go już włączonego ze względu na instalację Drupala. E, mamy opcje regionalne. Możecie sobie tutaj oczywiście zmienić domyślny język, jak i domyślny kraj. Ustawić pierwszy dzień tygodnia na przykład na poniedziałek. To jest bardzo ważne, dlatego że w kalendarzu, w module kalendar bardzo często właśnie w Drupalu siedem i Drupalu sześć było to pytanie, jak ustawić inny pierwszy dzień tygodnia. Tutaj dam sobie oczywiście domyślny kraj jako Polskę. Uruchomię tak, żeby to wszystko miało prawidłowo. Tutaj mogę oczywiście dać jeszcze informację odnośnie przypomnienia strefy czasowej dla użytkownika, który się loguje. Akurat ja tego nie będę zaznaczał. No i domyślne ustawienia zapiszę konfigurację. To jest bardzo proste, właściwie wystarczy prześledzić i doskonale będziecie się w tym odnajdywać. Przejdźmy jeszcze raz do tego. Mamy opcję daty i formatu, czyli podstawowe elementy. Są tu trzy podstawowe formy daty i formatu. Jest to długa, średnia i krótka. Możecie dodać własny format daty. I właściwie tutaj jest kwestia tego, czy znacie język P H P, czy nie. No ja zakładam, że jeżeli chcielibyście mieć jakąkolwiek podpowiedź z podręcznika P H P, proszę bardzo, macie automatycznie przekierowanie. Tutaj możemy sobie stworzyć, powiedzmy, swój format daty. Jako znacznik D będzie to dzień. Damy więc własny albo szkolenie, żeby było analogicznie. Damy D, myślnik. Następnie poszukamy sobie analogicznie miesiąc. Oczywiście tu bardzo szybko się znajdziecie. Miesiąc w tym przypadku naszym będzie tutaj podane jako F. To się widzę, ja bym chciał jednak miesiąc jako M, czyli taki skrócony, skróconą nazwę. Będzie to na przykład w naszym przypadku marzec, czyli myślnik duże M i Y to będzie duży rok. On nawet nam podpowiada automatycznie, jak to jest zaprezentowane. Widzicie datę tutaj, tak więc nie ma najmniejszego problemu. Oczywiście możemy dać jeszcze sobie godzinę, ale akurat, oj, godzina tutaj została dodana i dalej kolejne elementy. Ja nie będę zapisywał, zapiszę to w ten sposób, w zupełności mi ten format wystarczy. No i przejdźmy jeszcze raz do regionalnych językowych. Tutaj pozostałe opcje samych języków, których mamy ustawione. Ja mam dodany jeden język, dlatego że został on zaimplementowany podczas instalacji. Jest to język polski. Dodanie języka, tylko to dodanie języka na początku może Wam sprawić odrobinę problemów, dlatego że wybierając tylko dodać język i powiedzmy tutaj wybierzemy sobie jakiś język, który będzie, niech to będzie powiedzmy język niemiecki, tak będzie najprościej. Pokażę Wam pewien mały problem. Zapiszemy ustawienie, teoretycznie język niemiecki powinien zostać dodany.
I teraz mam pierwszy błąd, dlatego że Drupal wymaga pewnych odpowiednich znaczników w tym przypadku dla języka. Dlatego też na samym końcu mam jeszcze zakładkę Custom Language. Tutaj mogę dodać znaczek i podać hasło. Niech to będzie niemiecki. Zapiszemy konfigurację. I dopiero teraz tak naprawdę ten język zostanie włączony w Drupalu osiem. On wcześniej nie mógł zostać zaimplementowany. Dodatkowo poprzez znacznik, czyli to, co dodałem, wartość tego języka, on będzie automatycznie zaimportowany. Będę mógł po prostu nim zarządzać. Proszę bardzo, język niemiecki został dodany. Oczywiście nie jest on jeszcze tutaj przetłumaczony, jeżeli chodzi o te wszystkie frazy, ale mamy już go widocznego. Wykrywanie i wybór. To jest bardzo fajna zakładka w Drupalu osiem, warto tutaj zwrócić uwagę. Wybór domyślnie jest poprzez adres U R L, czyli tak naprawdę prefiks ścieżki lub domenę, czyli końcówkę domeny. Możemy dać jeszcze sesję danego, danego użytkownika, przeglądarkę. Możemy wybrać konkretny język, to też jest właściwie automatycznie zrobione. Zapiszemy konfigurację. Ja tu mam tutaj akurat localhost, więc on nie będzie odgrywał tak znaczącej roli, ale jak widzicie, macie te opcje dostępne już w korze Drupalowym. Zobaczmy jeszcze raz do tak zwanej Content Language i tutaj bardzo fajna rzecz, dlatego że język jest wybierany poprzez powiązania z danym blokiem, komentarzem, pozycją, krótkimi linkami, terminami, użytkownikiem i zawartością. I dla każdego tego elementu możecie zasugerować domyślny język lub na przykład dobrać język, który jest gdzieś tam zasugerowany jako dodatkowy. To jest bardzo fajna rzecz. Ja zapiszę konfigurację i właściwie to jest na tyle. I ostatni element w opcjach regionalnych i językowych to jest User Interface Translation. I tu oczywiście dla użytkownika standardowo pokazuje się co? Cały panel do tłumaczeń. Tak naprawdę to, co było wcześniej, czyli standardowo możecie wpisać daną frazę do tłumaczenia, możecie zaimportować tłumaczenie, możecie oczywiście wyeksportować tłumaczenie i dokonać konkretnych ustawień. Czyli jeżeli chodzi o informacje o tym, jak tłumaczenia mają być zaciągane, skąd ma być to tłumaczenie i tak dalej, i tak dalej. Tu macie również opcję zaciągania plików z lokalnego, lokalnych zasobów serwerowych. To jest też bardzo fajne, dlatego że nie musicie się odwoływać do plików na Drupal kropka org. To by było na tyle, jeżeli chodzi o zakładkę konfiguracji. Została ona omówiona, myślę, że wstępnie, w zupełności tak, abyście mogli się nie, po niej poruszać. Oczywiście ta zakładka będzie się rozbudowywać w zależności od tego, jakie moduły będziemy wrzucać, jakie moduły będziemy uruchamiać. One będą widoczne tutaj, jeżeli będzie oczywiście taka, taki element uruchomiony w danym module, aby prezentować konkretne funkcje dla ustawień lub ewentualnych zmian konfiguracji modułu. Zapraszam Was do kolejnej odsłony panelu w Drupalu osiem. Zajmiemy się prezentacją zakładki ludzi i uprawnień dla Drupala osiem. Pozdrawiam.